Siemanko, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć, a to jest gra Top Eleven. Znalazłem ją w sumie na Facebooku i bardzo mnie wciągnęła. Y, można chyba grać jeszcze poprzez, y, poprzez stronę poświęconą tej grze, ale wszystkie linki i tak będziecie mieli podane w opisie, więc spoko. E, tak, o co w tej grze chodzi? Wcielamy się tu w rolę menadżera i prowadzimy swój tam klub, nie? Kupujemy zawodników, wygrywamy lub przegrywamy mecze, lub remisujemy. No ogólnie, nie? Jesteśmy menadżerem. E, więc tak, ja wam tu opiszę wszystkie tutaj ikonki. Ale tak, zacznijmy od pierwszej, czyli wiadomości. Każdy chyba wie. No, informacje, wiadomości. Tutaj mamy pierwszy, pierwszą zakładkę, wszystko. E, tutaj wiadomości odnośnie, e, odnośnie co tam do kogo doszedł, kto wznawia trening, kto odnosi kontuzję, jaki mecz będziemy grali i w ogóle. E, jest to podzielone, nie? Związane z klubem, z rozgrywkami, transferami, znajomymi, z obiektami i ze składem, nie? Więc każdy chyba wie, o co chodzi. Ok. Jedziemy. Teraz skład. W składzie tutaj mamy wszystkie informacje o naszym składzie, głównie o naszych taktykach. Ja z takiej korzystam, sam sobie ją zrobiłem. Bardzo dobrze mi się nią gra. Trochę słabiej w obronie jest. Znaczy ja tak uważam. Trochę słabiej mam z obroną, jeżeli chodzi o tą taktykę. No i trzeba mieć dobrych zawodników, którzy niestety są kontuzjowani. Takie życie. Dobra. Mm, możemy sobie dawać polecenia typu właśnie mentalność, styl krycia, rodzaj podań, wszystko według uznania. Oczywiście najlepiej trzeba przyglądać się dokładnie swojej taktyce, a potem pod tą taktykę ustawiać wszystko, nie? Możemy sobie wybrać tutaj kolejność wykonywania rzutów karnych, wolnych, rożnych oraz hierarchia kapitańska, nie? To jest ok. Tutaj wszystko już wiemy. Tutaj mamy e, pozycję, na jakiej e, dani gracze grają, imię, nazwisko, numer, narodowość, jaki mają status, czy są kontuzjowani, czy mają jakieś kartki na koncie i jakość, czyli gwiazdki, nie? Ok. E, głównie chodzi tutaj o taktykę.
Kolejna ikonka jest to trening. Tutaj już możemy trenować naszych graczy. Mamy tutaj wszystko napisane, jaki mają postęp umiejętności, jaką mają kondycję. Ja niestety mam słabą, bo jestem po meczu ligowym i dwóch towarzyskich, więc mam dość słabą. Są tu takie trzy opcje. Rozgrzewka, bieganie, mecz treningowy. Każda opcja nam coś dodaje oraz zabiera. Czyli na przykład mamy bieganie, mamy średni przyrost plus dwadzieścia procent tych punktów umiejętności, ale zabiera nam to też sześć procent kondycji. Trzeba się pilnować z tą kondycją, bo może dojść do kontuzji, jak tu mam, widzicie, o złamanie nogi, tam na dwadzieścia dni było, więc masakra. Ale jest też dobra wiadomość, mamy coś takiego jak odpoczywanie, czyli twoi zawodnicy uzyskują plus pięć procent kondycji do trzy godziny, więc jak mamy jutro mecz o piętnastej dwadzieścia jeden, to wszyscy już chyba wypoczną, o ile ktoś mi nie da meczu towarzyskiego, nie? E, więc tak. Oczywiście, żeby móc to powiększać, trzeba na stadionie rozbudowywać tam medycynę i w ogóle takie różne rzeczy, nie? E, aha, e, mamy tutaj jeszcze takie apteczki i każda z apteczek e, nam pomaga, nie? Na przykład ta może nam pomóc w skróceniu tam kontuzji gracza, nie? Na przykład za, za pełnię sił tam dziewięć kosztuje za jeden dzień pięć, dajmy na to, nie? Ta nam pomaga, żeby podnosić morale. Nie, ja w sumie nie używałem tego. Oraz tu mamy, to nam podwyższa kontuzję. To nam podwyższa kondycję. Żeby sobie dać, możemy zdobywać to, możemy dostawać, go na znajomi wysyłać. Możemy też zdobywać po obejrzeniu reklamy, jest taka fajna opcja. A sorry, żeby, żeby, żeby dostać na przykład jedno tutaj odpoczynek, jeden, trzeba obejrzeć całą jakąś reklamę trzydziestosekundową, nie? Więc naprawdę <clears throat> dobra opcja. Ok, przechodzimy dalej. Terminarz. W terminarzu mamy pokazane wszystkie nasze mecze, które graliśmy, gramy i będziemy grali. Nie? Mamy też terminarz znajomych naszych, możemy zobaczyć, z kim będą grali lub grali, jakie były wyniki. I ostatnie spotkania, nie? Tutaj mamy.
Ok. E, teraz przechodzimy do rozgrywek. E, o, e, mamy tutaj tabelę, tak? Ja jestem na dziewiątym miejscu, byłem na szóstym, lecz po przegranym meczu w lidze spadłem niestety. E, mamy tutaj, jak widzimy, miejsca. Jest ich czternaście, tutaj mamy poziom ligowy, punkty, porażki, zwycięstwa, remisy oraz forma, czyli wiecie, na przykład ktoś tu ma zwycięstwo i cztery porażki, nie? Ja akurat mam remis, zwycięstwo, porażka, zwycięstwo, porażka, nie? Tak akurat mam. Mamy tu też mecze, czyli runda, runda, na przykład możemy sobie przejść runda czternasta, zasady nagrody, strzelcy, asystujący, no i w formie. Ci, którzy, nie wiem, byli najwięcej w formie, czy coś takiego. Dobra. Kolejna ikonka o nazwie transfery. E, I tutaj mamy właśnie tą opcję kupowania piłkarzy. Mamy tutaj trzy opcje. Mamy aukcje, negocjacje, które są dostępne od czwartego poziomu i łowcę talentów. Tutaj możemy sobie kupić już od razu piłkarza, tam pięćdziesiąt tokenów i jakieś tam ilość mm, kasy, nie? Możemy podpisać umowę z jakimś piłkarzem od razu, nie? Ale mamy tutaj też aukcję. Dość mało ich jest. Możemy sobie wybrać, jaką jakość będą mieli, na jakiej pozycji będą grali. No i tyle. Na razie widzimy mało jest tych aukcji. Na czym polega taka aukcja? Mamy rundę wstępną, w której każda oferta, ogólnie każda oferta kosztuje jeden token. Wchodzimy do rundy wstępnej jednym tokenem i automatycznie potem, jak już te wszystkie będą T T, wszystkie będą oferty, po skończeniu się tego czasu jest runda pucharowa. Więc żeby jakiegoś zawodnika wygrać, trzeba zaopatrzyć się w dużą ilość tokenów. Dobra. Finanse. W tą zakładkę rzadko wchodzę. Mamy tutaj prawa do transmisji, sponsorów. No ogólnie hajs, nie? Takie to, więc tutaj nie będę się zagłębiał. Mamy stadion. Tak, w tej grze jest możliwość budowania, yy, lecz trwa to dość długo. Oczywiście można przyspieszyć za czterdzieści tokenów.
E, ja akurat buduję tu murawę. Chyba murawę, tak? Czy tam... Nie wiem, już nie pamiętam nawet. E, głupio zrobiłem, bo na początku zbudowałem tablicę wyników i mogłem inwestować w widownię i w ogóle. Ale fajnie, że taka opcja jest, nie? Teraz klub, czyli koszulki, godło, informacje o nas. Możemy sobie na przykład zmienić też nazwę fan klubu w ogóle. Możemy też zmienić nazwę, zapomniałem o tym dodać y, piłkarza. Klikamy sobie na przykład na niego. Klikamy tutaj i kosztuje to jeden token. Dobra. No to już wszystko tutaj wiecie. Mamy tu nagrody, tutaj trofea. Możemy zapraszać naszych znajomych do gry w to i będziemy dostawali za to jakieś tam nagrody. Eee, rezultaty, flagi, takie, nie? I ostatnia ikonka, sklep klubowy, który możemy kupić albo na określoną ilość dni, albo na zawsze. Koszulki, godła. Eee, takie tam. Możemy wziąć pożyczkę bankową za ileś tam milionów, za ileś tam tokenów, nie? Magazyn mamy, mamy prezent. Możemy widzieć, możemy to kogoś wysłać. Więc naprawdę, gra bardzo fajna, mi się podoba. Aha, nie opisałem jednego, tutaj u góry. Mamy poziom menadżera, pozycję w lidze. Ilość kibiców, ilość hajsu, ilość tokenów, informacje o meczach, który sezon, który dzień sezonu, te apteczki całe, informacje o dostępnej rozgrzewce. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Gotham. Siemanko, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć, a to jest gra Top Eleven. Eleven. Ja pierdolę. Eleven. Siemanko, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć, a to jest gra Top Eleven. Dobra.